Górnicza dolina w Khorinis była ogromnym więzieniem otoczonym przez magiczną barierę. Przez lata z rozkazu króla wydobywano w tutejszej kolonii karnej magiczną rudę. Mówiono, że bariera, która otacza dolinę, jest niezniszczalna, a kto raz ją przekroczy, już nigdy się z niej nie wydostanie. Jednak ja dokonałem niemożliwego. Udało mi się zniszczyć barierę. W prastarej świątyni, głęboko pod kolonią, pokonałem i wygnałem demona, śniącego. Ale jego niewyobrażalnie potężna moc, którą wyzwolił swym ostatnim tchnieniem, zniszczyła nie tylko barierę. Świątynia stała się moim grobowcem. Król stracił kontrolę nad kolonią. Bez magicznej rudy wojna z orkami stanęła na straconej pozycji. Hordy orków napływają ze wszystkich stron. Przejęcie przez nich kontroli nad górniczą doliną było tylko kwestią czasu. Tak jak wcześniej, ludzie znów są w niej uwięzieni. Minęły długie miesiące od upadku bariery. Pogrzebany. Zapomniany. Utrzymany przy życiu przez aurę magicznego pancerza. Toxardas wysłał mnie do walki ze śniącym. Toxardas sprowadził mnie z powrotem. Jestem słaby i wiele zapomniałem. Ale żyję. Powróciłem.